Witam wszystkich. Ładowacz Troll. Trochę zmęczony życiem. No i dobrnąłem powoli do końca. Jeszcze tu muszę pospawać tylko. Widzę, że jakieś pęknięcie jest. Tu już przygotowałem ramię, jest tamto wyjęte z łyżką. Tu już jest łyżka skarpówka. Wczoraj pospawałem nowe ramię. Poskładałem do kupy. Co prawda kształtownika nie mogłem kupić takiego, jaki tam był oryginalnie. A więc kupiłem to, co było i po przeróbkach, żeby to teraz pasowało do tej maszyny. No i będziemy się składać. Zobaczymy, jak to będzie się kręcić. Czy to będzie wszystko grało. Tu jeszcze łyżeczkę <clears throat> pokażę. Myślę, że dzisiaj się odbędzie próba. Spróbuję coś tam nagrać na razie. A więc tak to wygląda. Zamontowane. Próba przeszła. Mało wiele.
No i myślę, że będzie działać. Teraz cześć. Biorę się za naprawę jeszcze stóp. Tu dziury wygełdane. Trochę może jeszcze tu powzmacniam to i zregeneruję dziury. No, ale łyżka jakoś tam działa.